Trudno serce okłamywać, bo mądrzejsze jest niż ty. Trudno sercu się sprzeciwiać, gdy wyrywa się i drży. Jeszcze nie wiesz, kto on taki, ten twój miły, ten twój ktoś.
Dzisiejszy dzień jest dla nas wydarzeniem wyjątkowym. Zaprosiliśmy Państwa do Centrum Trzech Kultur w Suchowoli na otwarcie wystawy, która nosi tytuł Wrota czasu. I to są takie przysłowiowe wrota czasu, przez które chcemy zabrać Państwa na taką podróż w czasie, podczas której zaprezentujemy archiwalne fotografie, ale też troszeczkę w innej formie, bo na przykład pozwoliliśmy sobie na porównanie, jak dany budynek wyglądał 110 lat temu, jak wygląda w tej chwili, ale też takie porównanie zastosowaliśmy do ludzi. Poprosiliśmy o fotografie z lat młodości i z lat obecnych, więc ta podróż w czasie dotyczy nie tylko budynków, miejsc charakterystycznych dla naszej gminy, ale też ludzi, okoliczności przyrody, okoliczności życia codziennego. To, co wyjątkowe jest według mnie w tej wystawie, to sposób prezentacji tych zdjęć. Do prezentacji zdjęć posłużyły nam przedmioty codziennego użytku, niegdyś funkcjonujące w naszych mieszkaniach, czyli na przykład talerz, płyta gramofonowa, czy nawet szyba okienna. Także bardzo, bardzo serdecznie zapraszam, jeżeli ktoś będzie w okolicach Suchowoli, żeby do Centrum Trzech Kultur wstąpił i w tą podróż w czasie się z nami wybrał. Mamy dzisiaj w planie koncert. Jest to koncert duetu Kasia Garukiewicz-Szubsta i Max Fedorow. To też jest swego rodzaju przeniesienie się w czasie, bo nasi artyści wykonają piosenki, szlagiery okresu dwudziestolecia międzywojennego, ale mamy też wyjątkowego gościa, który jest Suchowoli bardzo bliski, wręcz powiedziałabym fizycznie. Jest to dr Grzegorz Różewski, który z sąsiedniej gminy pochodzi, ale od wielu, wielu lat współpracuje z nami, też jest <laughs> jakoś mentalnie z Suchowolą związany. Wystawa będzie dostępna do końca czerwca.
Nim serce drgnie, ledwie drgnie.
Prelekcja dzisiejsza będzie dotyczyła, taki sobie klucz postanowiłem przyjąć, najważniejszych elementów znajdujących się na zdjęciach dzisiaj prezentowanych. Zdjęcia pochodzą z różnych okresów, i sprzed pierwszej wojny, i z drugiej wojny, i z okresu międzywojennego, natomiast pewne elementy występują tam niezmiennie. Były to oczywiście elementy i obiekty najważniejsze w ówczesnej Suchowoli, czyli kościoły, straż pożarna, szkoły, rynek. I chciałem właśnie tutaj Państwu, jakby przygotowując do odbioru tej wystawy, chciałbym nakreślić taką krótką historię tych obiektów, żeby Państwo wiedzieli po prostu, kiedy dane obiekty powstały, dlaczego tak się zmieniał układ przestrzenny. Zrobić takie wprowadzenie do tej wystawy.
Heaven, I'm in heaven, and my heart beats so that I can hardly speak. And I seem to find the happiness I seek when we are together dancing cheek to cheek. Ooh, heaven, I'm in heaven. And the cars that hang around me through the week. And I seem to vanish like a gambler's trick when we out together dancing cheek to cheek. Oh, I love to climb a mountain and reach the highest peak, but it doesn't thrill me half as much as dancing cheek to cheek. Oh, I love going fishing on the river or a creek, but it doesn't journey half as much as dancing cheek to cheek.